Niektórzy ludzie tuż przed śmiercią nagle zaczynają widzieć rzeczy, które za życia wydawały się niemożliwe. Opowiadają o wizjach, o spotkaniach ze zmarłymi krewnymi, o niezwykłym świetle, które rozświetla wszystko wokół. Ale co, jeśli to nie halucynacje, lecz coś więcej? Andriej Gniezdiłow, lekarz psychiatra, który przez ponad 20 lat pracował w hospicjum, nieustannie stykał się z podobnymi historiami. Był przekonany, że życie nie kończy się wraz ze śmiercią, a jedynie przechodzi w nową formę. I im bliżej człowiek jest swojego ostatniego tchnienia, tym wyraźniej to rozumie. Wielu jego pacjentów, będących sceptykami, nagle zaczynało wierzyć w Boga. Inni, przeciwnie ci, którzy całe życie uważali się za ludzi prawych, w ostatnich godzinach doświadczali niewyrzutów sumienia. Jakby wewnątrz każdego z nas istniał pewien sędzia, który budzi się dokładnie wtedy, gdy nie ma już odwrotu. Jeden z pacjentów doktora, mężczyzna, który przez całe życie odrzucał wszelką duchowość, nagle poprosił o sprowadzenie księdza. Nie wiem, po co, mówił. Po prostu czuję, że to ważne. Wyspowiadał się, przyjął komunię i wkrótce odszedł. Na jego twarzy pojawiło się coś, czego wcześniej nie było, ukojenie. Ale nie wszyscy odchodzą tak lekko. Doktor Gniezdiłow opowiadał, że widział ludzi, którzy cierpieli przed śmiercią bardziej, niż można to sobie wyobrazić. I ich cierpienia nie były fizyczne, były to męki duszy. Cierpieli nie z powodu bólu, lecz z powodu świadomości, że już niczego nie da się zmienić. Pewien mężczyzna, kiedyś okrutny wobec swych bliskich, tuż przed śmiercią wołał syna, którego nie widział przez dziesiątki lat. Ale syn nie przyjechał. Wszystko zepsułem, prawda? Wyszeptał, zanim odszedł. Jego oczy były pełne rozpaczy. Inni zaś odchodzili z łatwością, jakby przechodzili do nowego świata bez lęku. Pewna kobieta, dowiedziawszy się, że zostało jej zaledwie kilka tygodni życia, powiedziała: nie boję się. Chcę zobaczyć, co jest dalej. Jej spokój zdumiewał nawet lekarzy. Opowiadała, że przed śmiercią zaczęła widzieć niezwykłe rzeczy, swoją zmarłą matkę, światło, które ją wołało. Nie tylko ona tego doświadczała. Doktor wspominał przypadek, gdy w jednej sali leżało dwoje pacjentów. Jeden z nich prawie nie reagował na otoczenie, drugi był jeszcze przytomny. Kiedy postanowiono udzielić temu drugiemu komunii, pierwszy niespodziewanie otworzył oczy i, nie mówiąc ani słowa, spojrzał na księdza. Zapytano go: pan też chce?
Skinął głową. Po przyjęciu komunii zmarł dosłownie w ciągu kilku minut. Te historie skłaniają do refleksji. Co tak naprawdę dzieje się w ostatnich chwilach życia? Dlaczego niektórzy ludzie tuż przed śmiercią nagle odnajdują spokój, a inni niewyobrażalne cierpienie? Może całe nasze życie jest przygotowaniem do głównego egzaminu. Gniezdiłow twierdził, że przed odejściem człowiek staje się bezstronnym sędzią dla samego siebie. Wszelkie zło, które uczynił w swoim życiu, wraca do niego ze zdwojoną siłą. Nikt nie karze poza własnym sumieniem. A jednak, jak się wydaje, możliwe jest także przebaczenie. Lekarz opowiadał o pacjentce, która tuż przed śmiercią uświadomiła sobie, ile zła wyrządziła ludziom. Cierpiała, ale mówiła, że akceptuje ten ból. To moja droga oczyszczenia, powiedziała i po kilku dniach odeszła. I mimo wszystko, co czeka nas potem? Pewnego razu do doktora przyszła kobieta, która nigdy nie wierzyła w życie pozagrobowe. Ale gdy dowiedziała się, że jest śmiertelnie chora, nagle stwierdziła: teraz jestem pewna, Bóg istnieje. Nie potrafiła wyjaśnić dlaczego, po prostu to wiedziała. Jeśli Bóg jest, to znaczy, że nie zniknę, dodała. A w jej słowach nie było lęku, tylko spokój. Niektórzy pacjenci tuż przed śmiercią widzieli nie tylko światło, lecz także swoich zmarłych krewnych. Pewien mężczyzna opowiadał, że przyszła do niego matka, która już dawno odeszła z tego świata. Nic nie mówiła, po prostu stała obok. Następnego dnia on również odszedł. Halucynacje? Może. Ale jeśli przynoszą człowiekowi ukojenie, jakie to ma znaczenie? Andriej Gniezdiłow wierzył, że nasza dusza żyje dalej. Mówił, że widywał swoich zmarłych pacjentów we śnie. Dziękowali mu, przekazywali pozdrowienia. Wiem, że nie zniknęli, pisał. I im więcej obserwował umierających, tym bardziej utwierdzał się w tym przekonaniu. Bo jeśli śmierć jest kresem, to dlaczego tak wielu ludzi odchodzi z uśmiechem, a nie z przerażeniem? Doktor Gniezdiłow opowiadał, że im dłużej przyglądał się umierającym, tym wyraźniej pojmował. Strach przed śmiercią to strach przed samym sobą. Bo w ostatnich chwilach życia człowiek zostaje sam na sam ze swoim sumieniem. I jeśli przeżył życie wypełnione dobrem, to i odejście będzie lekkie. Ale jeśli żył niegodziwie, jeśli krzywdził innych, dopuszczał się zdrad, ostatnie dni stają się dla niego prawdziwą katorgą. Lekarz wspominał pewnego pacjenta, byłego odnoszącego sukcesy biznesmena, który w młodości, w pogoni za karierą, zdradził wielu ludzi. W ostatnich dniach życia nie mógł znaleźć sobie miejsca. Powtarzał: wszystko zepsułem, przeżyłem życie nie tak, jak powinienem.
Cierpiał, ale nie z powodu choroby, tylko ze świadomości, że niczego już nie naprawi. W pewnym momencie zaczął bredzić, twierdził, że widzi ludzi, których kiedyś oszukał. Przychodzili do niego we śnie, stali przy łóżku. Czy to był wytwór jego umysłu, czy coś więcej, nikt nie wie. Jednak jedno było jasne, jego odejście było udręką. Zdarzały się też inne przypadki. Kobieta, która nie miała bogactwa ani wielkich osiągnięć, za to całe życie pomagała ludziom, umierała spokojnie. Jej twarz promieniała, gdy mówiła: jestem szczęśliwa. Żyłam tak, jak chciałam. W jej ostatnich słowach nie było cienia lęku. Po prostu zamknęła oczy i odeszła. Człowiek, który przeżył życie w dobru, odchodzi łatwiej, pisał Gniezdiłow. Szczególnie wstrząsnął nim pewien przypadek w hospicjum. Jedna z pacjentek, której zostało już tylko kilka dni życia, niespodziewanie dostrzegła w sali ikonę i powiedziała: on tu jest. Po chwili miała widzenie, mówiła, że widzi Boga. Można by uznać to za halucynację, ale po tym zdarzeniu jej oblicze się zmieniło. Stała się spokojna, radosna. Lekarze i pielęgniarki przychodzili do jej sali tylko po to, by zobaczyć jej niezwykły wyraz twarzy. Już się nie bała. Następnego dnia odeszła. Takie historie skłaniały doktora do zadawania pytań. Co, jeśli duchowa świadomość otwiera się właśnie w chwili śmierci? Co, jeśli na granicy życia i śmierci człowiek zaczyna dostrzegać to, co wcześniej pozostawało w ukryciu? Wielu jego pacjentów mówiło o niezwykłych odczuciach, widzieli światło, słyszeli piękną muzykę, odczuwali niewidzialną obecność. Niektórzy spotykali zmarłych krewnych. Jeśli to tylko wytwór umysłu, dlaczego wszyscy odczuwają radość, a nie przerażenie? Zastanawiał się Gniezdiłow. Był przypadek, który ostatecznie utwierdził go w przekonaniu, że życie nie kończy się wraz z ostatnim tchnieniem. W jednym z hospicjów leżało dwoje pacjentów. Jeden z nich był już nieprzytomny, drugi nadal mówił. Kiedy zjawił się kapłan, ten drugi poprosił o komunię. W tym momencie pierwszy, który pozostawał w śpiączce od kilku dni, nagle otworzył oczy i, nie mając sił na mowę, spojrzał na księdza błagalnie. Jemu również udzielono komunii. Po kilku minutach zmarł. Zbieg okoliczności. Pytał sam siebie Gniezdiłow. Ale im więcej takich sytuacji widział, tym mniej wierzył w przypadki. Niektórzy pacjenci wyczuwali swoją śmierć z wyprzedzeniem. Kiedyś jego własna babcia, czując, że wkrótce odejdzie, poprosiła córkę, by sprowadziła księdza. Problem polegał na tym, że w ich wiosce już od wielu lat nie było kościoła. Dokąd mam pójść?
Spytała zdziwiona córka. Po prostu idź, nalegała staruszka. Nie chcąc jej martwić, kobieta poszła na pobliską stację kolejową. I tam, w wyniku niezwykłego zrządzenia losu, spotkała księdza. Zgodził się przyjść i babcia Gniezdiłowa odeszła w pokoju. Im dłużej lekarz badał zjawiska okołożyciowe, tym bardziej utwierdzał się w przekonaniu, że śmierć nie jest końcem. Widział, że ludzie umierający, zwłaszcza ci, którzy przeżyli godne życie, odchodzą z wyjątkowym blaskiem w oczach. A ci, którzy wyrządzili wiele zła, doznają niewycierpień. Nazywał to najwyższym prawem. Nie Bóg karze człowieka, lecz on sam siebie sądzi. Ale najbardziej zdumiewające jest to, że nawet w obliczu śmierci niektórzy ludzie znajdowali w sobie siłę, by pocieszać innych. Pewnego razu spotkał kobietę, która wiedziała, że zostało jej już bardzo mało czasu. Zamiast narzekać czy się bać, dziękowała wszystkim wokół. Otrzymałam wszystko, co chciałam, mówiła. Teraz jestem ciekawa, co będzie dalej. Zdaniem Gniezdiłowa tacy ludzie byli prawdziwymi nauczycielami życia. Pokazywali, że bać się należy nie śmierci, ale tego, jak przeżywamy własne życie. Bo na końcu zostajemy sam na sam tylko z tym, co zrobiliśmy, co po sobie pozostawiliśmy. I każdy będzie miał swój sąd. Tyle, że nie będzie to sąd zewnętrzny, lecz wewnętrzny, najbardziej surowy i bezstronny. Andriej Gniezdiłow często powtarzał: umierający człowiek widzi swoje życie jak na dłoni. To nie tylko piękne słowa, obserwował to setki razy. Ludzie stojący u kresu, jakby zyskiwali dostęp do prawdy, której wcześniej nie potrafili dostrzec. Ktoś pojmował sens własnego cierpienia, ktoś inny nagle rozumiał, dlaczego spotkały go takie czy inne wyzwania, a ktoś jeszcze z przerażeniem przyznawał, że żył nie tak, jak powinien. Ale najważniejsze było to, że śmierć ich zmieniała. Sprawiała, że człowiek stawał się tym, kim naprawdę był w głębi duszy, bez masek i złudzeń. Jeden z pacjentów, przez całe życie szorstki i cyniczny, w ostatnich dniach stał się czuły i dobry. Zaczął przepraszać lekarzy, dziękować im, uśmiechać się. Wyglądało to tak, jakby próbował naprawić błędy, które nagromadził przez lata. Jego odejście było łagodne, niemal szczęśliwe. Powiedział: pierwszy raz czuję się wolny. Inni odchodzili inaczej. Ci, którzy wyrządzili wiele zła, nie potrafili zaakceptować swojego losu. Jeden pacjent, który w młodości zdradził przyjaciół, na łożu śmierci zaczął ich wołać, prosić o wybaczenie. Płakał, rzucał się, nie mógł zaznać spokoju. Nawet lekarzom, przyzwyczajonym do takich scen, trudno było znieść jego cierpienie. Gniezdiłow pisał: najstraszniejsze jest widzieć, jak człowiek nie potrafi przebaczyć samemu sobie.
Ale zdarzało się też coś innego. Niektórzy pacjenci mówili, że przed śmiercią otrzymywali znaki. Ktoś widział zmarłych krewnych, ktoś inny czuł obecność czegoś niezrozumiałego. Jeden mężczyzna, wiedząc, że zostało mu zaledwie kilka dni, powiedział: dziś w nocy przyszła do mnie mama. Powiedziała, że wkrótce mnie zabierze. Następnego ranka już go nie było. Była jeszcze inna niezwykła historia. Kobieta, która całe życie uważała się za ateistkę, w ostatnich dniach nagle zaczęła mówić o Bogu. Opowiadała, że co noc czuje, jakby ktoś niewidzialny głaskał ją po głowie. Nie wierzyłam w to wcześniej, ale teraz wiem, że on istnieje, powiedziała tuż przed śmiercią. Im dłużej lekarz zgłębiał te zjawiska, tym bardziej wierzył, że śmierć to nie koniec. Sam nieraz doświadczał dziwnych rzeczy. Czasem we śnie widywał swoich zmarłych pacjentów. Dziękowali mu, uśmiechali się, przekazywali pozdrowienia. Wiem, że nigdzie nie zniknęli, mówił Gniezdiłow. Ale szczególnie uderzył go przypadek pewnej kobiety. Była poważnie chora, lecz nagle powiedziała: zobaczyłam światło. Opowiadała, że nie było to po prostu jasne światło, było ciepłe, żywe. Nie boję się, powiedziała. Ono na mnie czeka. Zjawisko to jest znane wielu osobom, które przeżyły śmierć kliniczną. Widzieli tunel, światło, odczuwali niewiarygodne poczucie miłości i spokoju. Niektórzy tłumaczą to działaniem mózgu, inni istnieniem prawdziwego życia pozagrobowego. Ale Gniezdiłow był przekonany, że nie są to tylko procesy chemiczne. Widział, że nawet ci, którzy nie przeżyli śmierci klinicznej, ale zbliżali się do kresu życia, doświadczali tego samego. Pewnego razu spotkał starszą kobietę, która powiedziała: wiem, że wkrótce odejdę. A wie pan, co jest dziwne? Nie boję się. Nawet tego wyczekuję. Lekarz się zdziwił, a ona dodała: chcę zobaczyć, co tam jest. I w jej słowach nie było rozpaczy ani tragedii. Była tylko spokojna pewność, że przed nią nie kryje się pustka. Andriej Gniezdiłow był przekonany, że tuż przed śmiercią człowiekowi odsłania się coś, czego nie mógł zrozumieć przez całe życie. Wielu jego pacjentów, którzy wcześniej odrzucali wiarę w życie pozagrobowe, nagle zaczynało mówić o nim tak, jakby już wiedzieli, co ich czeka. Widzę, że nie odchodzę w pustkę, powiedziała pewna kobieta na kilka godzin przed śmiercią. Patrzyła gdzieś w dal, jakby wpatrywała się w świat niewidoczny dla innych. Zjawisko to obserwowali nie tylko lekarze z hospicjów, ale również krewni umierających. Pewnego dnia do Gniezdiłowa przyszła córka jednej z jego pacjentek i wyznała, że jej matka, leżąc na łożu śmierci, zaczęła widzieć swego zmarłego męża.
Stoi przy łóżku i się uśmiecha, opowiadała. 2 dni później jej matka odeszła. Inne zdarzenie, które wstrząsnęło doktorem, miało miejsce w chwili, gdy pewien pacjent przebywał w śpiączce. Lekarze nie liczyli już na to, że odzyska przytomność. Ale kiedy do sali wszedł ksiądz, by udzielić komunii innemu choremu, ten człowiek nagle otworzył oczy. Nie mógł mówić, ale po jego policzkach spływały łzy. Spojrzał na księdza i ten zrozumiał, że jemu także należy udzielić komunii. Potem chory znowu zamknął oczy i wkrótce odszedł. Ale nie tylko ludzie wierzący doświadczali czegoś takiego. Nawet ci, którzy całe życie zaprzeczali istnieniu Boga czy duszy, przed śmiercią czuli coś, czego nie da się wyjaśnić. Jeden z pacjentów, zagorzały materialista, który zawsze wyśmiewał opowieści o zaświatach, w ostatnich dniach zaczął mówić inaczej. Zwierzył się lekarzowi. Nie potrafię tego wyjaśnić, ale czuję, że to nie koniec. Gniezdiłow często powtarzał: człowiek sam tworzy swój raj lub piekło. Jego obserwacje to potwierdzały. Ludzie, którzy przeżyli życie z dobrem w sercu, odchodzili spokojnie. Nie odczuwali strachu ani cierpienia. Przeciwnie, wielu z nich doświadczało niezwykłej lekkości. Mam wrażenie, że lecę, powiedziała pewna pacjentka tuż przed swoim ostatnim oddechem. Ale ci, którzy żyli inaczej, cierpieli. Pewien mężczyzna, który w młodości oszukał swoją rodzinę i pozbawił ją domu, krzyczał tuż przed śmiercią: nie mogę odejść. Oni na mnie czekają. Widział przed sobą ludzi, których zdradził. I to było straszniejsze niż jakikolwiek ból fizyczny. Doktor pisał: człowiek nie może ukryć się przed własnym sumieniem. W chwili śmierci wszystko staje się oczywiste. I być może właśnie dlatego niektórzy pacjenci w ostatnich dniach nagle zaczynali pojmować sens życia. Mówili o miłości, o przebaczeniu, o tym, że na końcu pozostaje tylko to, jak przeżyliśmy nasze życie. Pewna kobieta, żegnając się z bliskimi, powiedziała: żyjcie tak, żeby nie bać się swojego ostatniego dnia. Gniezdiłow wiedział, nikt nie uniknie tej konfrontacji z samym sobą. Ale każdy może sprawić, by ta chwila nie była przepełniona strachem, lecz stała się wyzwoleniem. Andriej Gniezdiłow wierzył, że śmierć nie tylko zabiera człowieka, ona odsłania przed nim prawdę. I ta prawda nie zawsze była przyjemna. Ludzie, którzy przez całe życie skrywali się za maskami, w ostatnich minutach nagle odkrywali, kim są naprawdę. Nikt nas nie osądza, poza nami samymi, mawiał. Często widział, jak ludzie przed śmiercią zaczynali żałować swoich czynów. Pewien mężczyzna, który przez wiele lat nie utrzymywał kontaktu z rodziną, W ostatnich godzinach wołał syna, błagał o wybaczenie. Ale syn nie zdążył przyjechać. Lekarz wspominał, jak ten człowiek odszedł z głębokim cierpieniem w oczach, jakby nie mógł odpuścić tego, co zrobił. Zdarzały się jednak inne historie. Ci, którzy żyli w miłości, odchodzili z uśmiechem. Pewna starsza kobieta, gdy dowiedziała się, że jej czas dobiega końca, podziękowała wszystkim wokół. Odchodzę z lekkim sercem, powiedziała. Gniezdiłow wiedział, nikt nie odchodzi tak po prostu. Każdy człowiek tuż przed śmiercią podsumowuje swoje życie. Dla jednych jest to jasne podsumowanie, a dla innych ciężar, którego nie da się już zrzucić. Mówił, że widział ludzi, którzy przed śmiercią zaczynali rozumieć sens wszystkiego. Patrzyli w pustkę i nagle mówili, teraz już wiem. Jedna z pacjentek, której zostało zaledwie kilka godzin, uśmiechnęła się i wyszeptała, wracam do domu. Czy to procesy biologiczne, czy prawdziwe przejście do innej rzeczywistości? Nie ma odpowiedzi. Ale Gniezdiłow wierzył, że dusza nie znika. Niejednokrotnie śnił o swoich zmarłych pacjentach. Przychodzili do niego, dziękowali mu, żegnali się. Wiem, że gdzieś tam są, pisał. A skoro śmierć nie jest końcem, warto się zastanowić, jak żyjemy. Jaki bilans wystawimy sobie przed ostatnim tchnieniem? Bo na samym końcu nikt nie zapyta, ile mieliśmy pieniędzy, ani jak bardzo byliśmy skuteczni. Pozostanie tylko jedno, kim byliśmy naprawdę.